Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Five Nights Tower Defense nowego update'u. Tu i zanim się ktoś czepi, dlaczego jak wszedłeś do gry, to ten. Wszedłem tylko do gry dlatego, żeby na AFK Arenę pójść. Ale nie widziałem informacji. Dobra. Soul Summon. Summon za dusza? Nie rozumiem. Gdzie niby? Soul Summon, okej, to jest ciekawe. Three new units. Trzy nowe postacie. Ciekawe, gdzie się robi ten summon. Tu? Ej, przenieśli to w ogóle. Indeks jest taki, jaki był. Questy jakie były. Tu jest tak. Niedługo też będzie ewolucja na Nightmare tego, Galian, Galian, spadaj. Tutaj stąd, Galian Endo. Tego właśnie, Galian Endo na Oversea. Tutaj? Nie, nie wiem, gdzie ten summon, dobra. Dobra, co nowe, co dalej? New tutorial, nowy tutorial. Fajnie, że dopiero teraz dodaję. Dobra, increase boss raid rewards. Co to znaczy increase? Jakby nagrody za pokonanie bossów? W sensie więcej, czy o co chodzi? Czy to było tak jak w tym? Nie. Nie wiem, jak to mam rozumieć. Możemy zagrać dalej i... Nie, nie mam niestety czasu, chcemy nadal zagrać no, najnowszy Endless, ale spróbuję znaleźć. No i naprawa ten. Dosyć mało set, dosyć krótka ta lista. Tylko gdzie jest ten Soul Summon? Versus. Tu nie. Dobra, inaczej tu. Story Units Endless. Tu właśnie Endless. I to jest ta. I to jest ta. Princess. Jak nie wiecie, skąd ona jest, znaczy nie wiem, co ona była w Ruin, ale ja ją bardzo dobrze kojarzę z Help Wanted 2. I najbardziej polecam wbić na kanał Admirosa, Admiros Help Wanted 2, bo to jest gra na VR. W sensie zakładasz takie okulary i jesteś w innej grze. I też w drugiego konta dwa razy z rzędu trafiłem overclock na dwóch postaciach, więc... Dobra, ja tu co dłuższą już. Tu nic. Nie wiem, o co chodzi z tym Soul Summon. Nie wiem gdzie M. Co to na nową grę. Dobra, za... Długo ładowało. Dobra, tu dalej. Gramy easy.
Znaczy nie Easy, Nightmare, ale nie Hell Mode, bo nie dam rady. Dobra, Candy Cat. Candy Cat. Candy Cat. Pika Cat. Miau, miau. A, są trzy wejścia. To tu idzie Scraped Eclipse, czyli ten zesłomowany Eclipse. Ale co tłumaczyłem? Eclipse. No, czyli kiedy słońce i księżyc jednocześnie są widoczne. Czekaj, Eclipse to nie jest przypadkiem zaćmienie? Nie wiem, nie wiem. Możecie spróbować tłumaczyć. Eclipse. Właśnie. I też polecam, jeśli chodzi głównie o FNAFa. Jeśli chcecie ten, jeśli nie... Co to jest? Staffbot. Zesłomowany Staffbot. To ciekawe. Wracając, jeśli chcecie obejrzeć tak zwanego FNAFa, ale po polsku, to polecam wbić do Admirosa. Ja pamiętam, że on raz ten Help Wanted chyba nie nagrywał, tak mi się wydaje, ale nie wiem. On wrzucił dawno, kawał czasu to jest już, ale jednak wrzucił odcinek jak ten, ała, moja noga. No bo noga mnie dzisiaj boli, jakby się ktoś pytał. No i tutaj właśnie ten Candy Cat, nie. Candy co? Nie wiem, nie wiem, noga mnie trochę boli, lewa. Właściwie to stopa. Ale dobra, wracając. Polecam wbić do Admirosa. Candy Cat. Candy Cat! Meow Cat. <laughs> Candy Cat. Mam nadzieję. Nie no, dobra, nie. Przez chwilę myślałem, czy tam ktoś stoi, a to jest... Co to jest? To jest ten? Kukurydza? Ja myślałem, że... No, z daleka wygląda, jakby to jakiś gościu był tutaj wklejony. W białej tej... Co jest? Jak on się dziwnie rusza i coś mówi, czekajcie. Ej, dlaczego ty masz tyle HP? Halo? Uwaga, będzie głośno. Chyba. Będzie głośno. Uwaga. Nie no, raczej nie, raczej wygramy. Właśnie Mendo jest strasznie OP. Uwaga.
Wow. I tak to wygląda. Włączam muzykę, bo coś tak smutno jest. Cicho. Tam tu jest exit, tu jest exit. Dobra, jedno wejście jest, więc... Panie Eclipse, dlaczego ja mam tyle kasy? Czy ja mam się zwrócić na początek i ten? Tutaj postawię dwóch, bo tu są dwie przejścia. Tu jest ten. I tu jeden. Czekajcie, tu. I pokaż mi tego. To sięga? O, oczywiście, dobra, będę. Pa, pa, te, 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 te. I co najlepsze, ja jestem ciekawy, co teraz będzie. Bo może jakiś sezon dodadzą, ale znaczy event dodadzą, ale sezonem cienko jest. Cienko jest naprawdę. Znaczy, bo nie wiem, co dodadzą. I ten, w Model X chyba, w Model X, jak klikniecie najbardziej popularny, ten, wejdziecie na kanał, klikniecie odcinki, czy tam ten, drugą zakładkę, jak jest na przykład główny kanał, znaczy wchodzicie na kanał, macie tam, idziecie na prawo chyba, tam gdzie odcinki, klikacie najbardziej popularne i wtedy tam, jeśli się nie mylę, jest godzinny odcinek. I chyba w tym, pod koniec tego odcinka chyba, jak on podsumowuje właśnie ten, jego fabułę, jego zdaniem. Zapomniałem kompletnie, się wciągnąłem. O nie. U, C, U, C. Miam, miam, miam. No halo? O nie, co gramy?
How did you manage to win?
Nie wiem. Dobra widzowie, sorry, ale nie dam rady niestety dalej kontynuować, ale chciałbym wam ten odcinek wrzucić przed update'em. I na dodatek z tej okazji dzisiaj wrzucę też odcinek z Kingdom Rusha. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, to na tyle. Pa.